Tak, nagrywamy.
Poszło.
Poszło. I teraz to. Ty, ale jakieś takie się kurde blade zrobiłeś, nie?
<laughs> No. I nam głowę obcięła.
Ale
Dobrze? Dobrze?
dobrze. Dawaj. Cześć, witam Was serdecznie w drugim filmie w tygodniu z Radzką i dzisiaj zapraszam Was na tag Best Friends Tag, tak to się nazywa.
No, jakoś tak.
Jestem z moją najlepszą przyjaciółką Anią. Anię kojarzycie z Babskiego TV, z MM Shop. Zresztą jesteśmy dzisiaj przyjaciółki, bliźniaczki.
<laughs>
I Ania prowadzi też kanał Co za szycie, także tutaj myślę, że ją z sieci kojarzycie, a jeżeli nie, no to wiecie, to chyba nie jest tajemnica, że my się przyjaźnimy, a jeżeli była, to do dziś dzień, tak, to już nie jest.
To już nie jest.
I zawsze chciałam nagrać z kimś ten właśnie, z kimś, no z przyjaciółką, ten właśnie tag, <laughs> Best Friends Tag. To są 22 pytania.
O Boże.
Nigdy nie nagrywam tagów, więc to w ogóle jest takie trochę wyzwanie.
No właśnie, ja się zdziwiłam, jak ty do mnie zadzwoniłaś, powiedziałaś, że stara, chodź nagramy. Ja mówię, co? To nie, to podmienili cię chyba, po tych 4 latach.
Tak. Nie, to ja. Tak, to ja. <laughs> Podmieniona. W każdym razie, to co, jedziemy. Są 22 pytania.
No dobra, no, nie.
Mam nadzieję, że Wam się będzie podobać i że nie zrobimy sobie jakiejś mega siary.
To jest możliwe.
<laughs> Ale nie, no plan jest taki, że sobie nie zrobimy.
Dobrze.
Dobra, to jedziemy. Pierwsze pytanie. Gdzie się poznałyście? Jak i gdzie?
We Wrocławiu.
No i jak?
My jako Babskie TV ogłosiliśmy taki konkurs na metamorfozy z studiem fryzjerskim z Warszawy, które wtedy do nas przyjechało do Wrocławia.
Tak.
No i ty się zgłosiłaś.
Tak, ja się zgłosiłam. To było 3,5 roku temu.
Tak, i wtedy byłaś trochę inna, taka, wiecie, wy nie znacie chyba takiej Radzkiej, znaczy no znacie ją z jej pierwszych filmów, ale przyszła taka, a dzień dobry, ja to ten, no taka grzeczna, taka niepozorna, a potem wyszedł diabeł z worka.
Taka grzeczna. No, tak się poznałyśmy.
Tak.
Drugie pytanie. Jakie jest wasze najlepsze wspólne wspomnienie? <laughs>
No właściwie to dużo mamy takich wspólnych wspomnień.
Tak, dużo.
Co chwilę coś się dzieje.
No, co chwilę. Dużo, dużo ich mamy i to jest w ogóle takie straszne pytanie, bo gdybyśmy tak normalnie rozmawiały, to jest ich mnóstwo, ale kiedy jesteście wywołane do tablicy i jakie jest najfajniejsze wspólne, no to człowiek nie wie, nie?
Jedno.
Ale pamiętasz?
Chyba wiem, o czym myślisz.
Wracałyśmy, o to teraz powiem, wracałyśmy ze spotkań autorskich. Ania prowadziła spotkania autorskie w Gdańsku, to było? Dobrze mówię, tak, w Gdańsku.
Twoje, tak, w Gdańsku, tak.
No i ponieważ Ani nie było chwilę w domu, Ania ma małego synka, Tymka, to mówi, a kupię mu jakąś tam takie zadośćuczynienie, tak, łapówkę, się śmiałyśmy.
Tak, tak.
Kupiłyśmy taką wielką żabę. Ania kupiła taką ogromną żabę, taką po prostu...
Wrzucałyśmy zresztą zdjęcia z tą żabą, tak.
Tak, wrzucałyśmy zdjęcia na Instagramie z naszą koleżanką żabą. No i wracamy, to było spotkanie, no i wracamy sobie w pociągu tam dzień później, wracamy, wracamy, wyjazd miałyśmy gdzieś koło 6 z tego Gdańska, nie? Czy 5, bardzo wcześnie.
5:00 nawet, tak.
No i wracamy, wracamy, słuchajcie, i w połowie drogi się zorientowałyśmy, że czegoś nam to brakuje w tym przedziale. I okazało się, że żaba została w ogóle w Gdańsku.
Ale to jest twoja wina, bo wiecie, co ona zrobiła? Żaba leżała w salonie na kanapie i <laughs> Radzka rano się szykując o 5:00 nad ranem, to jeszcze było ciemno, bo to zima, noc, rzuciła na tą żabę swój płaszcz.
<laughs> No, było. Tak.
I wychodząc gasiła światło, zgarnęła ten płaszcz, popatrzyła się, rozejrzała po pokoju przy zgaszonym świetle.
<laughs> Żaba została. No.
I ja mówię, wszystko wzięłyśmy. Tak, tak, wszystko. No i wyszłyśmy. I jeszcze w tym pociągu sobie tam coś tam kimałyśmy i nagle ja się tak zrywam.
Tak.
A Radzka mi tak, ty, a gdzie jest żaba? <laughs> A ja mówię, o nie, żaba! I była cała w ogóle logistyka, żeby tą żabę później ściągnąć.
No ale ściągnęła się.
Więc było śmiesznie, no ale matka do domu przyjechała bez prezentu.
No, to wiadomo, że moja.
Twoja wina.
Okej, opiszcie się w jednym słowie. Ty mnie w jednym słowie.
O nie, ty pierwsza.
Ania? To będą dwa słowa, ale to jest jedno określenie. Ania to jest mistrz organizacji. Bo ja nie wiem, jak ona to robi, ja nie wiem, jak ty to robisz, ale wy nie wiecie, że Ania, poza tym, że ma 1,5-rocznego synka, prowadzi kanał szyciowy, gdzie na YouTubie, prowadzi dwie w porywach do 3 firm równocześnie i wszystko ogarnia po prostu. Do tego śpi, pięknie wygląda, tryska energią, ma mega pomysły i ja po prostu nie wiem, jak ty to robisz, bo ja nie wyrabiam się z tym, co ja mam do zrobienia, a ja nie mam, wiesz, dziecka, nie mam tylu firm, co ty i ja, to jest w ogóle mój mega podziw.
Nie jest lekko.
Dla mnie jesteś mistrzem organizacji. To jest takie moje określenie do ciebie.
Boże, ja się chyba zaróżowiłam, nie widać tego, co? Nie widać.
Nie, masz taką tapetę, że nic nie widać.
Chciałam powiedzieć, że możemy nagrywać częściej takie filmiki, jak ja będę słyszeć takie miłe rzeczy o sobie, bo naprawdę wow. <clears throat> Odebrało mi mowę chyba.
Teraz ja.
No tak, teraz ty. Ja właściwie nie da się ciebie określić jednym słowem.
No. Ale musisz, bo to jest tak.
Nie da się, bo ty jesteś burzą po prostu energii, żywiołowym, takim typowym lwem.
Musisz.
Lwem, <laughs> który po prostu no, jak wpada, to się nagle robi tak słonecznie, tak miło i po prostu no, ty jesteś taką osobą na odpowiednim miejscu, no.
Czyli co?
Czyli kilkoma słowami, no,
Jedno słowo. <laughs>
lwica z potencjałem.
O Jesus, weź. Dobra, wasza wymarzona praca. Czwarte pytanie, musimy przyspieszyć, Ania.
O Jezu, dobra.
Wasza wymarzona praca. Ja myślę...
Wspólna?
Że <laughs> ja myślę, że my pracujemy w naszych wymarzonych pracach, nie?
Tak, też tak myślę.
Bo to jest takie pytanie, jak dziewczynki są gdzieś tam, jak nagrywają młode tagi w liceum, no to tam chcę być kimś tam, chcę być kimś tam, ale mamy to szczęście, że my robimy to, co kochamy. Ja nagrywam filmy, pomagam kobietom fajnie wyglądać, ty się spełniasz jako projektantka i tak dalej.
No właśnie, ja bym może dodała tylko, żebym chciała więcej pracować jako projektantka, ale to powoli.
Mhm, aha.
Powoli ludziom.
Ale fajnie, nie? Fajnie tak odpowiedzieć na pytanie, że my mamy swoje wymarzone prace, prawda? Fajnie. Kolejne pytanie, to jest piąte.
A kim chciałaś być, jak byłaś mała?
Między innymi nauczycielką.
No to uczysz. Dobrego stylu.
No, no nie wiem, czy dobrego, ale coś tam <laughs> uczę. Dobra. Wasza ulubiona marka kosmetyczna.
O, ja nie mam.
Ty nie masz?
Ja nie mam.
Ja też nie mam.
Ja lubię różne.
Ja też nie mam. Ja też lubię różne.
Poza tym, jak się pojawia jakaś fajna nowość, to ja lubię to przetestować, także nie.
No. Ja też lubię różne. Szaleję tak właściwie też na punkcie Lasha, ale to jest tam tak, że jak jestem za granicą, to zawsze gdzieś tam tak kupię, a tak to...
To wtedy. No to ja mam tak z Body Shopem, on jest w Polsce, ale uwielbiam ich po prostu masła, zwłaszcza grejpfrutowe, arbuzowe, ale to też nie jest tak, że po prostu dałabym się pokroić za to.
Mhm. Mhm, mhm. No ja też nie, okej. Co was w sobie denerwuje? <laughs> Jakie pytanie.
Wychodzę. <laughs> Dobra, to ja powiem pierwsza, będę miała to z głowy. Mnie denerwuje w tobie to, że często jesteś taka, szybko się denerwujesz.
No, tak, no.
Taka nadpobudliwa wręcz w pewnych momentach i dopiero po chwili ochłoniesz, przemyślisz i okej, ale od razu pierwsze to jest takie, no bo lew, no.
Wiesz co, bo ja jestem tak, no, bo ja jestem 5-minutowym cholerykiem i jak trafisz na te 5 minut, to po prostu ratuj się kto może, a potem już jest chill.
Tak, tak. No nie jest tak źle, no.
No. W ogóle to myślę, że gdybyśmy miały takie cechy, które by nas tak strasznie denerwowały w sobie, to byśmy się nie przyjaźniły.
To byśmy się nie przyjaźnili.
To jest chyba prosta sprawa, ale co mnie w tobie denerwuje, <laughs> to jest Ania za kierownicą.
Też tak myślę.
To jest dramat, to jest koszmar i jak ja z nią wsiadam do samochodu, to ja nie wiem kiedy nagle w 3 sekundy robi się 200 na godzinę. I ja dostaję zawału.
Nieprawda, Boże, mandat dostaniesz z ciebie.
No i dobrze, należy ci się nie jeden.
Jak...
Ja nie mogę z nią jeździć. My się śmiejemy, że jak ja jeżdżę z Anią, to po prostu się ciągle...
Radar, ja mam wbudowany radar.
Tak. Ja wtedy siedzę i mówię, Ania, proszę cię, nie jedź szybciej niż te 150, bo ja się denerwuję. <laughs> I Ania biedna jedzie, tak.
Ale weź dodaj, bo powiedziałeś, że to jestem, ja jestem masakrą za kierownicą.
Nie, Ania świetnie jeździ, tylko bo to jest generalnie bardziej mój problem niż twój, bo to ja się stresuję, ale no to jest to, co mnie wkurza.
No właśnie.
Powiesz, że się boję, a i tak jedziesz szybko.
Nie, no my jak gdzieś jedziemy, to mój mąż jest spokojny o to, że nie będzie zbyt szybko, bo Radzka, stój, nie, nie jest tyle, tutaj uważaj, tu ten, tu 140 już więcej, nie, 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 więc ja mam po prostu wbudowany radar wtedy w samochód i wiem, że będziemy się wlec.
Okej. Kolejne pytanie. Jak byście mogły gdzieś razem pojechać, to gdzie by to było?
A, ja wiem, Nowy Jork.
No, ale to jest takie standardowe, takie tendencyjne.
Tak? No ale no to takie nasze marzenie wspólne w sumie.
No byłoby fajnie.
Fajnie byłoby.
Tylko najpierw musimy wygrać totkę.
Tak.
Dobra. Najlepszy żart, kawał, z którego tylko wy się śmiejecie.
<laughs>
Z nas samych.
No chyba z nas samych, no. To jest to.
Ja ogólnie nie lubię żartów i kawałów. Ciebie też nigdy nie widziałam, żebyś ty sobie kawałami sypała w sumie.
<laughs> A mam jeden dobry.
<laughs> No to dawaj.
Spotyka się dwóch przyjaciół i jeden mówi do drugiego, wiesz co, mam takiego kolegę, który używa słów, których znaczenia nie rozumie, a ten się na niego patrzy i mówi, do mnie to alibi. <laughs> Sorry, ja wiem, że to strasznie głupie. Ale generalnie my się dużo śmiejemy na co dzień, nie? Jak się spotykamy, to się dużo śmiejemy, ale na ogół z nas samych, z jakichś głupkowatych rzeczy, z jakichś takich rzeczy, no myślę, że inni też by się nieźle zresztą z tego uśmiali.
Mhm. No. Tak. Z nas.
Okej, tak, ósme pytanie, dziewiąte pytanie. Komu zajmuje się dłużej wyszykowanie się rano?
Mi.
Ale spisałam.
<laughs> Mi, tak.
Tobie, tak, też się z tym zgodzę. Zwłaszcza, że zanim ty wstaniesz, jak gdziekolwiek jesteśmy, to ja już 3 razy wstanę, ogarnę się, kawę wypiję, a Ania z poduszką, no jeszcze chwilę, jeszcze 5 minut.
Jeszcze 5 minut. Ale jesteśmy zgodne.
No tak, no bo nie zajmujemy sobie łazienki, nie?
Ustawia.
Najpierw ja, potem ty, ewentualnie jakoś tam ten. Okej, ulubiona pora roku.
Lato.
Twoja lato, a moja chyba wiosna. No wiosna, lato. Wiosna, lato.
Nie, ja nie lubię. Znaczy, taka wczesna jesień i późna wiosna, kiedy możemy chodzić w takich cieniutkich kurteczkach, też jest fajna.
Mhm, tak, no ja najbardziej lubię.
Że nie musisz mieć dużo rzeczy na sobie, a lato takie, jak masz 30 stopni, to też nie.
Mhm. No nie, nie. No dlatego ja lubię najbardziej właśnie taką wiosnę, bo wtedy można też się fajnie ubrać.
Taki przełom.
Okej. Ulubiona muzyka, piosenka. I ja muszę teraz to powiedzieć przy okazji ulubionej muzyki i piosenki, bo pamiętam latem jeszcze Ania mówi mi, ty Radzka, to było w ogóle połowa lata. Mówi, słyszałaś taką piosenkę, wiesz, taka bada bass, bada bass. Ja mówię, co, o co w ogóle chodzi, jaki bada bass? I mówię Konradowi, próbuję mu coś powiedzieć, a on mówi, nie, nie wiem, o co chodzi. I słuchajcie, potem hit, because it's all about the bass. <laughs> Po prostu Ani wersja. Ja totalnie nie kumamy.
No bo ja...
Dopiero jak usłyszałam tę piosenkę kilka razy, to ja mówię, Ani chyba chodziło o to, ale to było z 2 miesiące później, nie?
Tak. Oto. Ja to śpiewam Tymkowi, mojemu synowi, który jadł tylko jak ja mu to śpiewam, a ogólnie ja nie śpiewam, bo ja nie wiem. I ja mu tak bata bass, bata bass, bata bass, właśnie coś tak.
No właśnie, biedne dziecko potem.
Ale on jadł wtedy, chyba się tak wystraszył. I mówi, dobra matka, zamknij się, ja już zjem. <laughs> No to tak. Ale ja nie mam ulubionej, to znaczy miałam, bardzo mi się podobało Beyoncé Halo i też miałam to na ślubie właśnie do pierwszego tego tańca, ale tak to nie przywiązuję się za bardzo do takich rzeczy.
Okej. Mhm, mhm. O, no. Okej. Jak to jest przyjaźnić się z kimś uzależnionym od YouTube'a? <laughs>
Masakra. Masakra. Wiecie, co ona zrobiła, jak dzisiaj do mnie przyszła? Pierwsze co, weszła, przywitała się i ja za chwilę patrzę, ona już na, nie wiem, Instagramie czy na Facebooku?
Na Facebooku.
No właśnie, Facebooczek. To powinno być pytanie, jak to być jest uzależnionym w ogóle od social mediów, a nie tylko od YouTube'a.
No, my się spotykamy na Facebook Party.
No ale ja cię słucham, wiesz, zawsze mówię, nie?
Tak, no ja, no.
Że ja cię słucham, tylko muszę sobie sprawdzić.
A za chwilę, co mówiłam?
<laughs> Co mówisz? Okej, szpilki czy płaskie? Ty szpilki.
No, ja szpilki chyba jednak.
A ja nie wiem. Ja bym chciała szpilki, ale mam problem z kostką, więc powiedzmy, że płaskie. Spodnie czy sukienki?
Spodnie.
Sukienki. Chociaż mi się zmienia. Ja prawie w ogóle nie chodzę od pół roku w sukienkach. Zresztą notabene dzisiaj mam boyfriendy na sobie. Więc w ogóle, wiesz.
<laughs> A ja właśnie myślałam ostatnio, że nie mam fajnych sukienek, <laughs> więc może się wybierzemy na shopping.
No, może.
Dawaj kolejny, dawaj.
Ulubione zwierzę. Bo...
Chomik!
Chomik? A ja nie wiem, ja nie mam ulubionego zwierzęcia chyba.
Lew.
Pies chyba, pies. Ostatnio byliśmy u rodzinki, był taki fajny maltańczyk i ja mówię rodzicowi, że ja takiego maltana.
Ho, ho. <laughs> Ten, który ci coś robił z nogą?
Tak, ale no to wiadomo, no młody był. Ale w każdym razie ja bym chciała psa, no.
Nie, bo go ciągnęło do Charlotte twoich.
A, do kotów, tak, okej. Co wzięłabyś ze sobą z palącego się domu, wiedząc, że twoja rodzina jest bezpieczna? Pierwsze co?
Melisy! <laughs> Melisy! No dobra, i lapka.
Buty? I lapa, ja telefon, <laughs> wiadomo.
<laughs> Telefon. Nie, telefon.
W ogóle to jest takie nudne, każdy powie teraz laptop, telefon i tak dalej, nie?
Nie, ja najpierw bym zgarnęła swoje melisy, a później laptopa.
No. No ja telefon i ładowarkę. O, ładowarkę, to jest to. <laughs> Okej. Komedia, horror czy film romantyczny? Film romantyczny. Komedia.
Komedia romantyczna.
Okej. A ja nie wiem co właściwie. Ja nie lubię.
Ty lubisz horrory też, ale ty lubisz też tak, nie lubisz, ale lubisz takie science fiction i takie jakieś, no.
Nie. No, lubię takie katastroficzne, no. <laughs>
I takie dokumentalne.
Dokumentalne, o tak. Druga wojna światowa, jak leci, albo Korea Północna, to mnie w ogóle nie ma już.
Dawaj, następny.
Koniec. BlackBerry czy iPhone? No, mów.
No wiadomo, że iPhone. Ja jestem zakochana w tej firmie.
W samym Apple'u.
Tak.
A dla mnie to jest w sumie bez różnicy, to znaczy ja nie jestem taką mocną gadżeciarą Apple'ową. Natomiast dla mnie jest ważne, żeby aparat miał dobry aparat, żeby telefon miał dobry aparat.
Telefon. Mhm.
O, i to nie musi być iPhone ani tam żaden inny apple'owski twór. W każdym razie ulubiony film.
Seks w wielkim mieście.
Tak?
Hmm?
Mój chyba Nietykalni. Albo Wielkie Piękno też jest fajne.
I jeszcze <laughs> wyznania zakupoholiczki.
A ja lubię też New York I Love You. Nie wiem, czy ktoś z Was widział ten film. New York I Love You. Taki z różnych historii o Nowym Jorku.
Nie.
Piękny. Bo ty chcesz do Nowego Jorku lecieć, a nie widziałaś New York I Love You?
Ale ty widziałaś, no.
No dobra.
To ty mi wszystko pokażesz.
Okej. Już się kłócimy, jak zwykle.
Ale my się nie kłócimy. To jest wymiana zdań.
Okej. To jest dyskusja.
No tak.
Bo ci ludzie nie wiedzą, jak dyskutować, nie?
Ale naprawdę, dziś ostatnio czytałam taki artykuł, że nie wiedzą, jak dyskutować, bo tylko tak, wiesz, opiniami tylko się kłócą. Zapomnieli już, że można podyskutować, że ktoś może mieć inne zdanie i tak dalej. Ale dobra. Co jesz, co innym może wydawać się dziwne? Ania je czekolady dużo, non stop.
Tak, i ja jem bułkę z pierotem.
Tak, zagryza sobie Michaśkiem. Czy jakimś innym właśnie takim tym.
I to wszystkim się wydaje zawsze. Co? Biała bułka z czekoladą?
No.
A ty w sumie nie masz co, nie.
Nie mam, nie. No teraz mam, no bo ciągle się muszę pytać, czy coś tam ma jakieś mleko, czy nie mleko, pszenicę i te inne pierdoły, ale tak to nie.
Tak, przez to uczulenie. Ale wyobraźcie sobie, jak to dziwnie wygląda, jak jesteśmy gdzieś w jakiejś knajpie. Każdy już zamówił, a Radzka, a przepraszam, a czy to ma takie to drożdże, a to czy ma takie mleko, a czy to? I pani się czasami tak siedzi i tak patrzy, znaczy stoi właściwie i tak patrzy się jak na jakąś sierotę.
No bo nie wiedzą, nie?
W ogóle o co jej chodzi.
No, o co chodzi? No, o co chodzi biednemu dziecku? No, takie życie. Okej, czy macie jakieś podobne wspólne cechy?
Jedną. Znaczy kilka mamy w sumie, bo byśmy się nie przyjaźniły, ale jedną to chyba tak na maksa, co?
No. No.
Nawet wczoraj ją wypróbowałyśmy.
Wieczorem.
Mhm.
Okej. No, bo my jesteśmy, słuchajcie, pracoholiczkami we dwie.
To mów.
I to nie jest zbyt pozytywna cecha, no ale jest. I nawet wczoraj.
Zależy, z której strony patrzeć.
No tak, no tak, no tak, zależy z której strony, ale wczoraj właśnie 22:30 piszemy, ja mówię, Ania, to wpadam do ciebie jutro, coś tam nagrywamy, co robisz? A przygotowuję ofertę, robię coś tam, szykuję coś tam, a ty co robisz? A ja składam film, zaraz go wgrywam, bla, bla, bla i po prostu zamiast się relaksować, oglądać cokolwiek, nie wiem.
Tak. I nawet sobie poplotkować już na tych Facebookach, to...
Tak, to my po prostu działamy, nieważne czy dzień.
O której poszłaś spać?
Już nie wiem, gdzieś o pierwszej, w sumie tak wcześnie, gdzieś koło pierwszej poszłam spać.
No to ja też tak podobnie. No, to cała noc.
No ale wiesz, wiecie, no pracoholizm ma dobre i złe strony. Złe może są takie, że to ciągle coś robimy, ale wiesz co, bo to jest też tak, że łatwo być pracoholikiem, czy łatwo.
Jak się robi to, co się lubi, to się kocha.
To, co się lubi, tak, bo wtedy granice się zacierają, czas się zaciera, no, siedzisz, bo to lubisz po prostu i w pewnym momencie się orientujesz, że jest pierwsza w nocy w sumie i wypadałoby może pójść spać, <laughs> prawda, albo tam coś porobić.
Dokładnie. No ja mam tyle gorzej, że 6:30 pobudka.
No tak, no tak. No ale jak już powiedziałam, Ania jest mistrzem organizacji, Ania potrafi pracować, robić i jeszcze zajmować się cały czas małym synkiem. I teraz ostatnie pytanie.
O!
Jaki jest twój ulubiony program telewizyjny? W ogóle to jakiś chyba z lat 90. jest ten tag.
Mhm.
Jakiś program telewizyjny.
Ja nie mam.
Ja też, ja nie wiem. Ja nie wiem w sumie.
Nie, ja oglądam telewizję na zasadzie, że włączam i sobie leci, ale jakbyś mnie zapytała, co leci, to oglądam jakieś tam seriale wieczorami, a ty nie masz telewizora, więc...
Mhm, no. Ja nie mam telewizora w ogóle. Tylko że wiesz, wszystko możesz teraz na playerach różnego rodzaju obejrzeć, ale...
I tak. Nie, ja nie mam takiego jednego. To tak jak z tymi kosmetykami. Jak coś jest fajnego i mi się podoba, to to oglądam.
No.
A
Ja to chyba w ogóle teraz więcej oglądam YouTube'a zdecydowanie. I mogę polecić moje ulubione YouTuberki bardziej, co mi się podoba, typu FK z Red Lipstick Monster, jakieś tam, co oglądam o moich ulubionych YouTuberkach, no właśnie, niż telewizja, bo telewizja to już jest przeżytek, nie?
musisz chyba nagrać w ogóle taki filmik. Tak.
Chyba trochę.
Nie, no ja jeszcze oglądam.
Trudne sprawy.
<laughs>
Już jak jestem u Ani, to leci właśnie telewizor przyciszony, jakieś trudne sprawy.
No tak, no to co leci, no dokładnie.
Dlaczego ja? Ja tak wchodzę, mówię, co ty oglądasz, nie?
Nie oglądam, gada do mnie.
Ale dobra. Okej, dobra.
To wszystko już?
Także, tak, to wszystko, ale nasz film trwa 19 minut, więc generalnie już tak jest strasznie długi, z tego co widzę.
Co ty mówisz?
Dobra.
Nie, mi widzicie, ja widzę 2 godziny.
To tyle może zostało. W każdym razie, dzięki wielkie, mamy nadzieję, że film Wam się podobał.
Że nie namotałyśmy za bardzo.
Zaglądajcie na kanał Ani, że nie namotałyśmy, że wyszedł nam ten tag, nie? Bo teraz musimy zestrzelić jeszcze parę fajnych fotek, żeby były do miniatury. No i do zobaczenia w kolejnym moim filmie już jutro. Pa, pa!